Witam serdecznie, gramy w Fortnite. Punkty doświadczenia wskakują, także może na rybki pójdziemy, ale tych strażników U R chcę znaleźć, a z tego co... Gdzieś oni byli tutaj chyba. Może, że to jest randomowe. Co tam jeszcze? Zadaj obrażenia z pistoletu z góry. No to jest masakra. Dobra, tyle dobrego, że są skrzynki, są jakieś bronie. Mamy bandaż, jakby ktoś nam ustrzelił tyłek. Jojko. Jojku. Ja sobie drewna wezmę. Jakaś broń jest. Jakiś pancerz jest. Czy to mi pomoże przetrwać? Tego nie wiem. Może, że są tam jakoś dalej. Że to nie to miejsce. Tu nic nie ma. O, chyba są. To są strażnicy U R. To wyglądają jak strażnicy U R. Także to mi się chyba uda. Strażnik U R, proszę bardzo, w dupkę dostał. Jest jeden strażnik załatwiony, teraz następny. Masz granata. Albo dwa, albo trzy. Uuu, o kurde, zaraz zginę. Dobra, wykonaliśmy to zadanie, więc strażników U R znajdziecie tutaj. Tyle bandażów to ja w życiu nie miał. Gorsze jest to, że te bandaże nie regenerują nam życia w stu procentach. Poszukaj skrzynię. Okej. To jest przynajmniej zaznaczone. Ja nie widzę żadnej skrzyni. Ona musi gdzieś tu być. O, proszę bardzo, wszystko. O. No i tak, to już mamy wykonane, gotowe, więc możemy porozmawiać z kolejną postacią i odblokować kolejne zadania. To jakby mi się nie doładował pancerz, a może to nie tylko pancerz doładowuje, tylko życie. Aha, no to fajnie. To lepiej nawet. Tu jest dymek na mapie. Musi być gdzieś postać, trzeba ją poszukać, bo nie widać. Hop, hop. Ktoś tu jest? Być może na tym statku na górze. Kapitan Jack Sparrow? Jak tam wejść? Świetnie. Czy da się zbudować? Tak. Tak, tu jest postać. Pan Ryba. Sobie tak jeszcze zrobię. Niech se potańczy.
Co on robi? Nie chcę twojego bandaża. Odwiedź różne nazwane lokalizacje. Jasne. No to, to akurat jest spoko. Zadanie. Dobra, to już jedno zaliczone. Kurde, już się oko zamyka i to, i to się tak gra. Nie ma czasu na nic. To sobie pootwieram skrzynki, pootwieram sobie złote skrzynie, chociaż nie są złote. Znowu wilki i jasny gwint. Co to jest? Co to za broń ma chłop? Ja to przeżyję. Kurde, serio? Z czego on strzelał? To jest takie celne? Nie no, jak ta broń jest taka celna, to ja wam powiem, że, że warto nią grać. Patrzcie, jak on strzela. A z daleka nie jest taka celna. No dobra, no to w tym odcinku to tyle. Przynajmniej udało nam się już wykonać zadania od jednej postaci. A zobaczmy sobie, co możemy odblokować. Że tak, pięć gwiazdek standardowo, więc nie za dużo. Dobra, odblokuję sobie tego buta, bo on jest za... Właśnie nie wiem. Dobra, tego buta odblokuję. Czarne serduszko? Czemu? To, to, a, to nie jest but, to jest czarne serduszko. <laughs> Nieważne. A ja się z wami w tym odcinku już żegnam. Trzymajcie się ciepło, cześć.
Jeśli spodobał Ci się ten film, daj łapkę w górę. A jeśli podoba Ci się kanał, nie zapomnij go zasubskrybować.